pięć minut do zdrowia na piątkę to podcast, w którym jako trener specjalizujący się w pracy z osobami po kontuzjach dostarczam najważniejsze informacje dotyczące rehabilitacji i ćwiczeń. W ciągu zaledwie pięciu minut dowiesz się, jak radzić sobie z bólem, urazami i problemami zdrowotnymi, aby wrócić do pełnej sprawności. Zaczynajmy! Cześć, chciałbym dzisiaj poruszyć tematykę platform, czyli będzie to kontynuacja ostatniego podcastu, gdzie wspomniałem o dynamometrze, którego wykorzystujemy u nas w studiu, a dzisiaj będą platformy. Czym one są, po co są, co robią i wiele, wiele innych. Więc jeżeli doznałeś kontuzji kolana, Achillesa, barku, nie wiem, tyłu uda, kostki i tak dalej, i tak dalej, można wymieniać, ten sprzęt pozwoli ocenić lepiej, jak ty jesteś gotowy do powrotu do sportu, czy aktywności, czy biegania i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego i dlaczego on jest potrzebny i co daje? Po pierwsze, jeżeli robimy sobie wejścia, przykład na palce, wspięcia na palce po skręconej kostce i robimy je na powtórzenia. No i wyszło nam dwadzieścia na dwadzieścia. No to fajnie, sprawdziliśmy sobie wytrzymałość w jakiś sposób. Jeżeli są zachowane wszystkie normy testowania, czyli jest ten sam zakres ruchu i tak dalej, i tak dalej, no to jest jakaś tam mm, dana. Tylko problem jest taki, że nasze ciało to nie tylko góra-dół. W środku jest jeszcze więcej metryk, takich jak hamowanie. Dzięki tym platformom możemy sobie to ocenić, to jak szybko jesteś w stanie wygenerować, jak ciało się zachowa podczas tego ruchu, ile jesteś w stanie przyłożyć, czy wyciągasz ten zakres z innych części ciała, bo możemy się, robiąc te łydki, wychylić bardziej do przodu, możemy bardziej pulsować, czyli będziemy pracować bardziej na ścięgnach niż na samym mięśniu łydki i to nam zaburza wszystko ten cały kontekst tego, w jakim miejscu twoja kostka, kolano i reszta znajduje się. I dzięki tym platformom jesteśmy po prostu dokładniejsi, bardziej to sprawdzamy, tak jak wspomniałem w poprzednim e, odcinku, tak jak lekarze mają badania krwi, rezonans i tak dalej, tak my mamy ten sprzęt i dlatego powinniśmy z niego korzystać. Jest on coraz bardziej dostępny i dzięki temu, że cały czas się rozwijamy, jesteśmy pierwszą placówką w Świętokrzyskim, która ma dostęp do tego sprzętu, możemy z niego korzystać, wy możecie z tego korzystać i szybciej osiągać i lepiej i bardziej mierzalnie swoje rezultaty. I nie ma już na oko, nie ma tych słynnych powiedzeń na oko, bo Pan Bóg dał oczy i tak dalej, i tak dalej. Tylko mamy dokładną, obiektywną dane, która pozwala mi powiedzieć, w którym jesteś miejscu. Yy, nie ma, okej, czujesz się lepiej, sprawdzone tym testem siłowym, przykładowo przysiadem. Mamy to, jak się czujesz, jak robisz przysiad na przykład i mamy też te, czyli mamy trzy rzeczy, a im więcej rzeczy, tym bliżej tej prawdy będziemy. Mamy jeszcze ten dynamometr, o którym wspomniałem w poprzednim odcinku. Pozwala nam to sprawdzić, że jeżeli ty jesteś tym mikrofonem w środku, to dookoła budowujemy różne rzeczy które dbają o to, żebyś był lepszy, sprawniejszy i żeby większe było prawdopodobieństwo, że nic ci się nie stanie. To ryzyko jest zawsze, ale dzięki temu sprzętowi jesteśmy w stanie to ryzyko zminimalizować, tak żebyś bez obaw mógł robić to, co chcesz, lubisz i tak dalej, i tak dalej. Co możemy sprawdzić na tym sprzęcie? Nie tylko testy siłowe, tak jak na dynamometrze, możemy złapać sztangę, zaprzeć się o stojak i na maksa napychać nogami, zobaczymy, jaka jest różnica między lewą a prawą. E, możemy zrobić to samo pod kątem łydki, kolana, e, tyłu uda, ręki w leżeniu na brzuchu, ale możemy też wykonać skoki i tu tak samo zostanie nam to rozbite na kilka różnych wartości i to ja jako specjalista muszę wyciągnąć z tego esencję, wytypować to, co ma znaczenie w tym twoim konkretnym przypadku i dostosować do tego ćwiczenia, które rozwiążą ten problem i doprowadzą cię do pełni zdrowia, sprawności, czy podniosą twój performance sportowy, czy po prostu trenujesz dla siebie. W tym tygodniu miałem okazję już przeprowadzić kilka testów też na tych platformach i od razu widać to, jaka jest różnica. Wcześniej testowałem na platformie macie skocznościowej bardziej, która jest dużo tańsza od tej i nie miałem tylu danych. Widziałem, opierałem się głównie na dwóch danych, czyli wysokości skoku, bo to niestety mogłem tylko sprawdzić i w pewnym rodzaju testu jeszcze na tym, jak sztywne są twoje ścięgna w stawie skokowym, jak szybko jesteś w stanie to generować. Tu mam kilkanaście różnych metryk, które są kluczowe i widać to jak na dłoni, że mimo to, że ty skaczesz centymetrów fajnie, że masz, skaczesz lewą tyle samo co prawą, to dalej to się wszystko rozjeżdża, bo dużo wolniej generujesz nogą operowaną czas produkcji mocy niż tą prawą i ona dużo bardziej obciąża, co zwiększa ryzyko twojej ponownej kontuzji, tylko w nodze przeciwnej. A tego byśmy nie chcieli, po co mieć dwie nogi rozwalone, skoro można o to zadbać. I byli podopieczni, którzy nie zaufali tym testom, bo wcześniej odsyłałem do innych placówek, które miały ten oto sprzęt i teraz aktualnie robią kolejną operację, drugą, trzecią i, i tyle. A każda taka operacja to jest pewnie między dziesięć a dwadzieścia tysięcy złotych, więc odpowiedzcie sobie, co jest lepsze, wykonanie takich testów i wszystko z głowy i zmniejszone ryzyko. Spokojna głowa, można robić swoje, czy lepiej przyciąć te parę stówek i być w, później znowu w plecy i mieć znowu nogę rozwaloną. Teraz zastanów się, czy te platformy naprawdę mają dla ciebie znaczenie, czy możesz z tego coś uzyskać po tym, co ci przedstawiłem. Jeżeli są jeszcze jakieś pytania, to z miłą chęcią na nie odpowiem, tak żebyś wszystko wiedział, żeby wszystko było klarowne i od tej pory tak pracuję, robimy testy, bazujemy, trenujemy i sprawdzamy to ponownie, tak żebyście byli sprawniejsi, silniejsi i zdrowsi. To tyle ode mnie. Widzimy się za tydzień.